Jesteśmy na miejscu. Nawet jest tu jakiś kamperek inny. Jesteśmy na miejscu. Ups, zapomniałem kamerki, muszę wrócić. Wrócimy na parking, jest 1:30. Ma tu deszcz padać o drugiej ma padać deszcz, 70% szans na deszcz. Więc mnie zmoczy trochę, ale jest ciepło, więc się nie przejmuję specjalnie. Ludzi nie ma zbyt wiele, tłoków nie ma tutaj. Jakiś kamperek był, ale odjeżdża. Ale miejsce niesamowite, bo taka tajemnica. Nikt nie wie o tym miejscu, gdzie tłoku nie ma, tłumów nie ma. Pieski możemy wziąć, choć z pieskiem to jest zawsze problem, bo Maja kocha skakać na ludzi. No. Niestety jako trener nie jestem zbyt dobry. I wszystkie mądrości, jakie zobaczyłem na YouTube, jak zrobić, żeby pies na ludzi nie skakał, niestety nie działają przy moim piesku. Mój piesek ma w pięcie moje metody treningowe. Chodź, chodź panna, chodź. Idziemy. No tylko się nie zabij tutaj na tych deskach. Deski opuszczamy i zaraz wchodzimy w tereny dzikiej, dziewiczej przyrody. Alabama się nie kojarzy nikomu z górami, ale tutaj jest, no, kanion się zrobił taki naprawdę ciekawy. Naprawdę są tutaj piękne widoki. Niesamowite te skały są i to nie wygląda na to, że to są skałki takie wapienne. Prawdę mówiąc, nie wiadomo za bardzo, w jaki sposób ten kanion tutaj powstał. Tu mamy dziurę z drugiej strony. Niesamowity jest ten kanion tutaj. Prawdę mówiąc,
I'm glad I didn't bring my dogs.
nie. I'm not sure which way we're supposed to go. Probably we go the left way, but I just go look at that.
Pani się mnie zapyta, czy nie jestem przypadkiem geologiem. Patrzcie, jakie te skały są niesamowite. Popękane szczeliny. Ale skąd one się takie zrobiły, wzięły? Prawda, Maja? Fajne? Podoba ci się? Wychodzimy w trochę jaśniejsze tereny. Mnie najbardziej zdumiewa drzewa, które tutaj wyrastają. To się złamało. Ale na takiej pionowej prawie że ścianie drzewa się chwytają jak tylko mogą. Jakieś resztki gleby, która tam została. Nawiasem mówiąc, tak, ten park to nie jest ani stanowy park, ani federalny, ani państwowy, ani stanowy. To są tereny prywatne. Wstęp tutaj kosztuje $12, więc całkiem przystępna cena. Tu chyba jest ślepy zaułek. Trzeba tędy maszerować. Tu idziemy, Majunia. Uważaj na mnie, Maja, bo ja jestem gamoniem. Zaraz się tu potknę, poślizgnę, wygruzię. Będę musiała lecieć po pomoc, jak se nogę skręcę. Maja, tylko nie skacz. Nie skacz na ludzi.
It's fine. I love dogs.
She gonna jump on you.
It's okay.
That's the problem. That's the problem, because she's a little puppy.
It's okay.
Niestety piesek jest niewychowany. Niewychowany piesek. Tutaj mamy jakąś odnogę boczną, gdzie możemy sobie popatrzeć na ten strumyczek. Wody niewiele, bo suche lato było. Troszkę to lepiej wygląda na wiosnę, czy w ogóle jak są jakieś opady. Natomiast no, formacje skalne, patrzcie, jak tutaj drzewa wyrastają. Z takiej szczelinki, czy raczej korzenie włażą do tej szczelinki i drzewko znajduje, gdzie tylko może znaleźć kawałek gleby, to od razu tutaj roślinność się pojawia. A niektóre z tych drzew są potężne, olbrzymie, jak tamto drzewo rośnie tu na dole, ale wyrasta ponad te skały. I tu widać fajną szparę między tymi skałami. Właśnie jak to śmiesznie jest, jak te skały popękały. Te się tu chyba zwalą niedługo. A tam jest piękne pęknięcie z góry na dół. Między nimi. Tak jakby ktoś przyszedł z dużą piłą i wypiłował taką szczelinę. Kolejne wąskie przejście między skałkami. Pitunia, nie wychodzimy na skały, tylko tam idziemy do tej dziury. Do tej dziury musimy wejść. No, maszeruj, maszeruj. Nie bój się.
Nie bój się, ja tu się zaraz wykrochmalę. To nie jest trasa dla grubasów. Grubasy się tu nie mieszczą. Znowu idziemy koło potoczku, między skałkami. I gdzie teraz? Tu zamknięte, tu dziura. To chyba tu idziemy. Nie wiem, czy te czerwone chorągiewki wyznaczają szlak. Kolejna fantastyczna formacja skalna. Idziemy. Idziemy, panna. I tu znowu kolejne drzewko wyrasta spośród skał i wysoko pnie się w górę. A my maszerujemy. Maszerujemy dalej. To jest dziwne, jak te skały są prosto obciosane. Tak jakby to zupełnie powstało w nienaturalny sposób. Chyba kosmici tu byli, tam popatrzcie, róg tych skał. No jest zupełnie pionowa, pionowa skała w górę. Drzewa rosną z samego dołu. Czy ja już mówiłem, że to niesamowicie wygląda? Tym bardziej, że właśnie w takim miejscu się człowiek tego nie spodziewał. To nie jest Kalifornia, to nie jest Utah. To zupełnie inny rodzaj roślinności. Ale nawet to nie są Apalachy. To nie wiadomo, skąd się taki kanion wziął. To jest północno-zachodni. Gdzieś na północy Alabamy to jest. A tu się nam mostek zrobił, bo drzewo się zwaliło i nikt go nie usunął. Czekamy, aż termity je zjedzą, a na razie przechodzimy pod tym drzewem. Po mostku z bali. Tutaj przed nami znowu cały czas pionowe skały z boku. Nie wiem, czy to możliwe, żeby ten strumyk takie szkody tu zrobił przez miliony lat. No bo w jakiś sposób ten kanion musiał powstać. Czy to ziemia pękła po prostu na pół? Bo jakieś trzęsienie ziemi było. Kto to może wiedzieć? Nie było tu TVN24 ani TVP Info 5 milionów lat temu, więc tak do końca to pewnie nie wiemy, jak ten kanion powstał. To już koniec drogi. Maja zaraz się wykąpie, będę miał problem z mokrym psem. Chyba tu jest Koniec naszej wycieczki, to znaczy połowa, bo teraz trzeba wrócić. Ja tutaj po pustakach przejdę. Ups, jeden się wykopyrtnął. Maja, nie, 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 nie bawimy się. Nie bawimy się. Tutaj jest private property, no trespassing. Dalej nie możemy iść. Wracamy drugą stroną. Prowadź, prowadź, szarik. No idź. Jakiś grzyb tu rośnie dziwny. Niedawno się dowiedziałem, że huba jest jadalnym grzybem. Tu schodki dokąd są. Pójdziemy zobaczyć. Chodźmy zobaczyć, dokąd te schodki prowadzą. Zawsze możemy wrócić. A, tu mamy takie przejście fajne. Chyba tam jest dziura, do tej dziury nie wejdziemy. Tutaj jest szpara. Głównie są tu dziury i szpary. Ale te skałki są dość śliskie. A, Maja, w razie czego jak będę spadał, to mnie łap. No i koniec. Dalej nie pójdziemy, bo dalej się nie da. Tu i tak wystarczająco jest wysoko i wiecie, ja z moim lękiem wysokości to się nie czuję tu zapewnie na tej śliskiej skale. Jakbym tam zjechał w dół, to nie byłoby co zbierać. No ale może nie zjadę. Maja, nie. Bo wiesz, jak ty zjedziesz tam, to mnie pociągniesz i razem zjedziemy. I będzie problem. No. Jesteśmy bezpieczni. Ale to nie było to zbyt mądre, żeby dziadek łaził po takich wertepach, bo dziadek już parę razy się wykopyrtnął na wertepach, więc musi uważać. Tu schodzimy, no tu jak się wykopyrtnę, to przynajmniej przeżyję chyba.
Ale fajna tam ta dziura była. Wracamy na szlak, idziemy szerokim szlakiem. Znowu pani coś mówi do mnie, a ja nie mam pojęcia co. Tutaj mamy schodek, tu mamy schron, tam mamy mostek, tu mamy schodki. Tu mamy fajne skałki. Maszerujemy dalej. Tu jest też kolejna dziura, szpara, przez którą można by przejść. Ale chyba też można tą skałkę obejść z tej strony. A tu jest, czy tu jest ta dziura, do której miałem spaść wtedy? Myśmy tam byli u góry i mogłem tutaj zlecieć na dół. No ale nie zleciałem. Natomiast jakbyśmy tu bokiem szli, to byśmy tędy wyszli. Więc tu mamy jedną drogę. Tu mamy alternatywną drogę, ale chyba tędy szlak prowadzi. Kamyczki. Ten chyba się urwał kamyczek i spadł tam z góry. A my maszerujemy dalej. Chyba musimy wrócić tutaj i zejść na dół. Chodź, psinka. Tędy jest droga. Ale do wody już nie idziemy. Nie, nie, nie. Już masz takie brudne łapska, że cię chyba nie wpuszczę do samochodu. Będziesz biegła za samochodem. Przypnę cię do haka, do przyczepy i będziesz leciała za auto. Znowu podchodzimy pod pionową skałę. Mostek nam tu zbudowali. Muszę się okręcić dookoła, bo dwa razy, bo Maja się też kręci i czasami smycz. Jestem owinięty smyczą. Nie wiem, jak to widać na filmie, ale te tutaj nawet nie pionowe są te ściany, tylko są pod ujemnym kątem. To byłby raj dla takich spinaczy, co łażą jak muchy po ścianach. Ciekawe, czy byłoby możliwe wyjście po takiej ścianie. No, dla mnie na pewno nie, ale niektórzy ludzie to potrafią, jak pająki, chodzić po suficie. No, idziemy dalej.
Proszę mnie nie ciągnąć, koleżanko, bo z góry to trzeba ostrożnie schodzić. Tam jakaś dziura w środku. Tutaj można dojść do potoku. A tu pani mówi, że... <laughs> Pani mówi, że tutaj nie ma już przejścia dalej, bo trzeba wejść do jaskini i już się nie da dalej przejść. Tu mamy dziurę z potokiem. Tu mamy takie wąskie przejście, w którym się ledwo mieścimy. Popatrzmy, co tu się da zrobić. Albo tu można wejść na górę. Tu jest chyba droga. I tu jest ta dziura, przez którą nie wiadomo, czy jest przejście. Nie, no chyba nie. Chyba się tu przejść nie da. Chyba że tam na górę trzeba wyjść. Musimy wrócić na drugą stronę potoku na chwilę, bo tu nie ma rzeczywiście przejścia. Przejdziemy na chwilę na drugą stronę, a potem wracamy na to. Tutaj są jakieś kamyczki, no ale obawiam się, że z Mają będzie problem, bo ona zamiast przejść po tych kamyczkach, to wskoczy do wody. Nie ma ja, ale będzie heca. Ale będzie heca. Jak oboje wpadniemy do tej wody. Kurde moje. Maja, nie skacz po wodzie. No jaka fajna zabawa. Jaka fajna zabawa. To będziemy mieć problem. No, no. No fajna zabawa, fajna. Ja wiem, że ty jesteś Golden Retriever częściowo i kochasz wodę, tylko że w samochodzie to nie jest dobry pomysł. No uświniona cała. Uświniony cały piesek. Będziemy się suszyć, zanim pojedziemy dalej. Nie wiem, co tam za zakrętem jest. No.
I gdzie tu będzie przejście na drugą stronę? Tędy żeśmy szli już. Ale teraz musimy wrócić na prawą stronę potoku. Przez tą skałę tutaj nie było przejścia. Dlatego wróciliśmy na tą stronę. No i jest mostek, którym wracamy. Tu ładny fragment, który możemy obejrzeć. Troszkę odbicie w bok. Będziemy musieli wrócić tą samą drogą. Ale właśnie tutaj widać, jak ta roślinność, jak ta przyroda wykorzystuje każde możliwe miejsce. Tu jest dość duża wilgotność, chłodno w środku, więc jak tylko jest trochę gleby, to pięknie drzewa rosną, a tutaj ta skała wygląda jak dziób okrętu. Tutaj jest szpara, przez którą można by przejść. Tutaj jest druga szpara, do której można by wleźć. Zobaczymy, co tam się stanie. Jakieś ślady. No, idziemy, idziemy. Ślady ludzkie tutaj są. Więc chyba ludzie tutaj chodzą, niektórzy. A, Maja też tutaj chce zdobywać góry. Już tą panią obskładaj, tam nie wolno. Tam nie wolno, bo spadniesz. Już powinnaś być zmęczona troszeczkę i się uspokoić. No, chodź, wracamy. Wracamy tą samą drogą. No, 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 chodź. Jakbym cię nie znał, to bym cię mógł przestraszyć, Maja. Jak tak groźnie warczysz. No, mówię ci. Natomiast tu jakbyśmy skręcili, a nie, tu jest taka dziura. Gdzieś tu jeszcze była, aha, tu jest ta szczelina, o której myślałem, no ale chyba tutaj już za bardzo wejść się nie da. Znaczy wejść się da, tylko potem wyjść nie można, ale fotkę sobie zrobić. Maszerujemy dalej. Pani, która z nami tu weszła, jest zgubiona i mówi, że za mną pójdzie, jakbym ja wiedział, dokąd iść.
She doesn't understand anything. <laughs>
She's still young.
I think we have to go that way. Or maybe not. That's interesting. Oh, here it is.
There's a arrow on the tree. Does that mean anything?
I don't know, but looks like this way we can go.
Through there? The cave?
I think we have to go through this cave. Yeah.
Okay. Well, you couldn't be very, very big and walk in. Ah, thank you. I didn't know I had to do that.
Oh, yeah.
I looked towards there, but I said, what if there's a bear in there?
Yeah. Here's the creek. So I take few pictures here before I go. So.
I think we go this way. Did you go that way?
No, no, we have to go that way.
Okay.
But I want to take some pictures.
Okay, you go ahead. No, I don't wanna be up here.
Tutaj jest jakaś ukryta jaskinia. Ukryta komora. Kamyczek spadł z góry. Pewnie był tam, a teraz jest tu. Dobrze, że nie na naszą głowę. Maja, idziemy tu zobaczyć jeszcze. Idziemy tutaj zobaczyć, co tutaj jest. Bo tu jest bardzo fajne to przejście. Tu jest jeszcze jedna szczelina między skałami. A jedyne przejście, jakie tu jest, to jest tą drogą wąziutką. Tylko dla cieniasów. Grubasy się tu nie mieszczą. Nawet dziwię się, że tam jak bilet sprzedawali, to nie zapowiedzieli, że obwód w pasie nie może przekraczać jakiejś tam wartości, bo inaczej człowiek się zaklinuje. Ale musicie przyznać, że to miejsce jest fajne. Nie ma ja, tobie się podobało? Takie przejścia właśnie przez skały, które tutaj... Aha. O, tu jest przejście. Tu jest przejście. Brudas. Chodź, brudasie. Chodź, brudasie. Może Maję po prostu wsadzę do worka z brudnymi rzeczami i wypierzemy ją. Wypierzemy ją przy najbliższej okazji. A na razie będzie siedziała w bagażniku w worku z brudnymi ubraniami.
Jaka tu cisza jest, ptaszki nie śpiewają. Strumyk szemrzy tylko. Rzeczywiście wygląda, jakby stąd nie było wyjścia. Dopiero jak się podejdzie bliżej, to widać, że tu się robi otwarcie, przez które da się przejść. Choć tylko boczkiem, boczkiem, bo na wprost człowiek w barach szeroki, chłop śląski. W dupie szeroki, w barach wąski. To się tu nie mieści inaczej. Znaczy odwrotnie miało być tam. Schodki, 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 parking i jedziemy dalej. Następny przystanek Chattanooga. Tu do wyjścia, panienko. Maszerujemy na górę. Nie lubię takich schodków dziurawych. Maja, ty się nie bój, wystarczy, że ja się boję. Wystarczy, że ja się boję. Takie schodki zamknięte trochę mniej przerażają. Wodospad. Ciekawe, ile to było wody, jak byliśmy poprzednim razem. Na końcu podlinkuję film z naszego poprzedniego pobytu tutaj, bo prawdę mówiąc nie pamiętam, jak ten wodospad wtedy wygląda, ale wydaje mi się, że było trochę więcej wody. Jak ty wyglądasz, brudasie? Jak ja cię wpuszczę do samochodu? Takich brudasów nie wpuszczamy do auta.
Do you need any water or anything? A bottle of water?
No, I got everything.
No?
Bardzo fajny kanion, bardzo mi się tu podobało. Cieszę się, że tu przyjechałem. Te formacje skalne były naprawdę niesamowite.
Na dodatek, jak wychodziłem stamtąd, to tam są łazienki były, więc poszedłem do tej łazienki się załatwić i okazało się, że tam jest prysznic. Bardzo ładny, czysty, duży prysznic, więc przy okazji wykąpałem się. Nie musimy się zatrzymać w truck stopie, ani korzystać tutaj z prysznica w wanie. Mogłem sobie tam lać gorącej wody ile chciałem. Żadnej informacji o tym prysznicu. Znaczy zakładam, że bilet wstępu do kanionu obejmuje też możliwość skorzystania z tej łazienki ze wszystkimi jej udogodnieniami. W każdym razie no, dzisiaj to nie jest sezon, pogoda jest lekko burasta, ludzi wiele nie było, jest 27 stopni ciepło, ale pochmurnie, więc nawet tam nikt nie wszedł w międzyczasie, jak się kąpałem, a siedziałem pod tym prysznicem z dobre 15 minut, więc jakby dwie pieczenie na jednym ogniu się udało upiec. A teraz jedziemy do Chattanooga. Dojedziemy do jakiegoś parkingu przed miastem, albo w Walmarcie, albo w Cracker Barrel. Dwa takie miejsca są tam, 178, 191, 12-13 mil przed miejscem, gdzie muszę być w piątek po południu, więc prześpię się pod tym Walmartem. Od piątku wieczór do niedzieli wieczór, 2 dni będziemy w Chattanooga i w niedzielę wieczór ruszam w drogę do domu. To tyle, dziękuję bardzo i tak kończymy nasz czwartkowy dzień czwartego tygodnia. Trzymajcie się, pozdrawiam.